Witajcie. W pierwszych słowach proszę Was o zapoznanie się i przemyślenie cytatów na początku nagrania oraz przejrzenie linków w opisie, w szczególności książki Pandemia cenzury. Ostatnio, po niemal roku, YouTube usunął moje nagranie z obrazkiem, jaki teraz widzicie, dotyczące moich spostrzeżeń na temat COVID-u i szczepionek. Odwołanie wiadome, że nic nie dało, bo miało nic nie dać. Cenzorzy, wiadome jakie siły za nimi stoją i z czyjej ręki żrą. Właściciel Facebooka, Żyd i złodziej w jednym, przyznał nawet, że Facebook miał cenzurować określone treści, które zażyczyły sobie władze Stanów Zjednoczonych. Dostał cały spis tego, co wolno pisać o covidzie, a czego nie. Na YouTubie jest to samo. Jak to połączyć z deklarowaną przez Zachód wolnością słowa? Ta wolność, jak widzicie, jest teoretyczna. Mówiłem i powtórzę to jeszcze raz. Ludzie starsi, nie wszyscy, ale kilku, których znam i wiem, że się zaszczepili, są wychudzeni. Dziwne, że wszyscy w tym samym momencie. Szczepionka różnie wpływa na ludzi. U dwunastolatka w mieście Cuxhaven w Niemczech, jak podały niemieckie media, szczepionka była przyczyną śmierci, bo nastolatek miał niezdiagnozowaną wadę serca. Cenzorzy znajdą powód do cenzury, ale tak mówię nie ja, tylko niemieccy lekarze, a za nimi Telewizja Polska, Deutsche Welle oraz Frankfurter Allgemeine Zeitung. Na pewno ich ocenzurują. Nikt nie podał dotychczas składu szczepionki, więc macie się szczepić nie wiadomo czym. Oficjalnie TVP podała, że 38% zaszczepionych chorowało. Prezydent Czech Miloš Zeman, zaszczepiony wtedy wszystkimi trzema dawkami, musiał być podłączony do respiratora i o mało co nie zmarł. Klub Bilderbergów podał, że w 2050 roku na świecie ma być 4 miliardy ludzi. Zaczęto mówić o odszkodowaniach za powikłania poszczepienne, czyli musiało być ich dużo. Powtarzam, wszystko to, co mówię, mówią światowe media. Polskie, niemieckie, media w Stanach Zjednoczonych. Więc jeśli durnie z YouTube'a chcą cenzurować Więc jeśli durnie z YouTube'a chcą cenzurować, niech cenzurują Telewizję Polską, Deutsche Welle, BBC, CNN. Na takie działania są jednak za słabi. Nie cenzurują medialnych koncernów, bo te, jak widać, też żyją na czyimś łaskawym chlebie, a zwykłego człowieka można szybko cenzurować, więc żadna rzetelna wiadomość do takowego nie jest w stanie dotrzeć. Choć i w światowych telewizjach wymkną się czasem słowa prawdy. Da się długo kłamać, ale nie przez cały czas. Wolność słowa jest, ale wolność według ustalonej, oficjalnej ortodoksji. Ustalonej przez kogo? Widać, że jest jakaś grupa rządząca światem. Mówiło się kiedyś o przymusie szczepień, ale była groźba zamieszek, więc prezydent Duduś Wesołek z tego zrezygnował. Prezydenci, którzy źle mówili o szczepionkach i którzy mówili, że COVID jest epidemią wywołaną sztucznie, zostali zamordowani lub przekupieni, o czym oficjalnie powiedzieli. Są to prezydenci Haiti. Zamordowało go 40 najemników z Kolumbii. Tanzanii, nagła śmierć, prawdopodobnie otrucie. Burundi, Mauritiusu, tego przekupiono kwotą 20 milionów dolarów. Etiopii, Erytrei, Turkmenistanu. W planach do zabicia był prezydent Białorusi, ale patronat Rosji i Putina to uniemożliwił. W ostatnich słowach do tego tematu nikt nie podał dotychczas składu szczepionki, więc macie się szczepić, nie wiadomo czym. Światowej sławy lekarze nieśmiało zaczynają mówić, że szczepionka była za krótko testowana. Najmniej to jest naście lat, optymalnie 1 do 2 pokoleń. Dalej nie podano, skąd się wziął koronawirus. Chyba nie z tego, że na targowisku w chińskim mieście Wuhan nietoperz naszczał na ryby i to właśnie z tego mamy COVID. Mówi się o wariantach COVID-u, ale nie podano wirusa, nazwijmy go wersją wyjściową czy podstawową. Cenzuruje się media i portale społecznościowe, żeby nic, co może zakłócić proces szczepienia, nie dotarło do masowego odbiorcy i ewentualne rozmyślenie się tego szczepionego. Koncerny farmaceutyczne żyją z tego, że ludzie są chorzy, tak jak koncerny zbrojeniowe żyją z tego, że są wojny. Dlatego koncerny i rządy tu i ówdzie wojny inspirują, jak widać epidemię też. Pomyślcie o tym wszystkim jeszcze raz i przeczytajcie cytaty myślicieli oraz propagandystów i koniecznie przejrzyjcie linki w załączniku.